Dzień dobry Państwu. Przygotuję sobie tylko moją prezentację, tak aby Państwo mogli zobaczyć. Jestem szyprem. Po polsku nazywa się to kapitanem żeglugi śródlądowej. Ja swoją karierę związałem z transportem na wodach rzek i kanałów zachodnich. Tam zdobyłem wszelkie uprawnienia. 15 lat pracowałem na pokładzie. Podróżowałem po praktycznie wszystkich rzekach dostępnych z Renu. Nie byłem tylko na Neckarze. Ze względu na to, że Neckar jako droga wodna ograniczony jest wymiarami śluz, które tam funkcjonują, a jednostki, na których ja całe życie pływam, niestety nie mieszczą się do tych śluz. Dlatego też na Neckarze doświadczenia żadnego nie mam, chociaż wiem, że jest to bardzo interesująca i piękna rzeka. O czym chciałem dzisiaj Państwu opowiedzieć? Jest to coś, czym ja się zajmuję na co dzień, w Polsce zostało zapomniane i powiązane jest od zawsze, bo transport śródlądowy od zawsze powiązany jest z portami morskimi. Od, no nie średniowiecza, ale ten XVI, XVII wiek, wszystkie drogi wodne prowadziły do morza, a tam, jak wiemy, były porty morskie, które pozwalały wielu państwom budować swoją potęgę. Przykładem są Niderlandy. Chociaż też potęgi morskie takie jak Hiszpania czy Portugalia dróg wodnych jako takich nie mają, ale one inaczej budowały swoją potęgę. Niderlandy, kraj, który ja sobie ukochałem, został moją drugą ojczyzną. Tam zakochałem się w transporcie śródlądowym i po chyba roku postanowiłem, że nic innego w życiu nie będę robił i zacząłem zagłębiać się w to, jak to wszystko funkcjonuje, dlaczego tak funkcjonuje, skąd to się wzięło i po co to jest i co z tego można dobrze wykorzystać. Swoją prezentację przygotowałem w oparciu o dane statystyczne z podstawowych czterech krajów, bo mamy Niderlandy, Niemcy, Belgię i Francję. To są te rzeczy, na których ja się najbardziej znam. Byłem też kiedyś raz w życiu na Dunaju, ale to taki rejs, potraktowaliśmy to wszyscy jako rejs taki wakacyjny. Widziałem Dunaj, podoba mi się, tam jest duży potencjał. Później wspomnę jeszcze o ciekawostce, jaką przygotowują Belgowie odnośnie Dunaju.
Więc zacznijmy. Niderlandy jako kraj wodą stojący, może to zadziwić. Przewozy towarowe w Niderlandach w roku 2022 wyniosły ogółem 1,7 miliarda ton. I jest to całość wszelkich towarów, które zostały przewiezione przez Niderlandy. 710 milionów ton przewieziono w transporcie krajowym, 580 importowano do Niderlandów, a 430 milionów ton wyeksportowano z Niderlandów. Jak to się ma do wszystkiego tego? Wiadomo, że środki transportu wykorzystujemy różne. W Niderlandach jest to tak fajnie podzielone i chyba tylko Belgia ma lepszy procent wykorzystania transportu śródlądowego od Niderlandów. A co w tym wszystkim jest jeszcze bardziej zadziwiające, przy całym nacisku na rozwój kolei, transport kolejowy w Niderlandach przewozi bardzo mało. Właściwie wywozi tylko z dwóch głównych portów, czyli Rotterdamu i Amsterdamu, wywozi praktycznie wszystko za granicę, w 90% podejrzewam do Niemiec, troszeczkę do Belgii. Nie istnieje praktycznie transport towarowy na terenie tylko i wyłącznie Holandii. Poza przewozami w porcie w Rotterdamie, ale one są ogólnie niewielkie. Jakie to ma przełożenie na liczby? Ach, wspomnieć należy jeszcze, że Niderlandy mają 7000 kilometrów dróg wodnych, prawie 7000 kilometrów dróg wodnych. Ta mapka pokazuje ich rozłożenie. Nie wszystkie są wykorzystywane do transportu towarowego. Główne szlaki to pomiędzy Rotterdamem, Amsterdamem. Dalej na północ w stronę Groningen mały kanał przez torfowiska i oczywiście mamy w stronę południową na Mozel, dalej do Belgii i Francji, a także na zachodzie mamy port w Gandawie, połączony z portem w Terneuzen i oczywiście, a jeszcze do tego Vlissingen. To jest taki zespół portów, który nazywa się od niedawna North Sea Ports i to są takie główne trzy kierunki, na których odbywają się towary, przewozy towarowe. I mamy dalej rzekę, w Niderlandach nazywa się ona Waal, czyli to jest ta niderlandzka część Renu, tak aby wywozić wiele rzeczy do Niemiec. I wszystkie dane, które ja tu Państwu prezentuję, odnoszą się do roku 2022, ponieważ tam tak znalazłem najdokładniejsze dane Nie wszystkie kraje, nie wszystkie biura statystyczne opracowały dane odnośnie roku 2023, który jest troszeczkę gorszy w stosunku do roku 2022, ale dane z połowy roku 2024 wskazują odrodzenie się części przewozów i wygląda na to, że ten rok będzie troszeczkę lepszy niż nawet 2022. Flota żeglugi towarowej zarejestrowana w Niderlandach liczy 4866 jednostek. Wspomnieć trzeba, że od początku tego wieku następuje szybka modernizacja floty. Jeżeli chodzi o liczbę jednostek, w porównaniu do poprzedniego wieku ona spada ze względu na, pomimo tego, że pojemność netto jednostek wzrasta. Wiadomo, w latach 60. Posługiwaliśmy się jednostkami około 80 metrów długości, to były największe jednostki. W latach 80. Weszły jednostki powyżej 100 metrów. Dzisiaj jednostki, które się buduje, to są 110 metrów długości na 11 metrów 40 centymetrów szerokości. To jest taki podstawowy typ statku śródlądowego, który funkcjonuje praktycznie wszędzie. Poza właśnie Neckarem, tylko tam nie można ich obsłużyć. Tam maksymalny wymiar jednostki to jest 105 metrów długości na 10,5 metra szerokości, ale te 110 na 11,40 to jest taka jednostka, na której i ja pracuję. One mogą dostać się praktycznie wszędzie w Europie. Poza chyba tylko bardzo francuską częścią Mozeli, ale to wynika z niskich mostów. I teraz tak, jak wyglądają przewozy towarowe wodą ogólnie w Niderlandach? Porty morskie przerabiają około 620 milionów ton. Podzielone jest to na cztery główne porty. Groningen to jest port na północy, który obejmuje Groningen, samo miasto takie 35-40 km położone od morza, od Delfzijl, który jest częścią tego portu, i Eemshaven. Port zbudowany w latach 70. od zera. To jest port głębokowodny, on się ciągle rozwija. Generalnie jego celem było przyjmowanie paliw dla elektrowni, którą tam zbudowano. Dzisiaj rozwija się w kierunku offshore. Dalej mamy Amsterdam, który Może i jest duży, przerób ma troszeczkę mniejszy niż Rotterdam, ale związane jest to z tym, że dostęp do portu jest zblokowany śluzą i kanał, który tam w XIX wieku zbudowano, nie pozwala przyjmować największych statków, które operują na morzach i oceanach. Następny mamy Rotterdam. Rotterdam, wiadomo, w Europie bije wszystkich na głowę, przeładunki przeogromne. Ja sam od 2 lat pracuję właściwie tylko na terenie portu w Rotterdamie, jestem częścią tej maszynki. Przewożę ładunki z rafinerii do składu, wozimy bazę do produkcji olejów smarnych, która później jest odbierana i wywożona drogą morską no, w różnych kierunkach, bo z tego, co naliczyłem w rozmowach, przynajmniej 14 kierunków obejmują te wywozy. I mamy North Sea Port. North Sea Port to jest właśnie to, co wspominałem wcześniej, Vlissingen, Terneuzen i Gent, czyli Gandawa. Razem składa się to na 620 milionów ton, które są przeładowane, przywożone i wywożone z Niderlandów. I teraz te 620 milionów ton jest rozwożone. Niestety Urząd Statystyczny w Niderlandach, do którego zwróciłem się z zapytaniem, jak wygląda rozkład środków transportu wykorzystywanych do przywozu i wywozu towarów z portów morskich, odpowiedział, że takich danych nie mają. Ale jeżeli chodzi o przewozy śródlądowe w Niderlandach, to przez Niderlandy przejeżdża 345 milionów ton przewożonych drogami śródlądowymi, czyli po polsku tak zwanymi barkami, chociaż to są statki śródlądowe o napędzie mechanicznym zazwyczaj. I śródlądówka przewozi 345 milionów ton. Dla porównania porty morskie w Polsce przeładowały w ostatnim roku 54 miliony tony. Także przewozimy prawie 7 razy tyle, czego przeładowuje się w Polsce w ciągu roku w portach morskich. Ale te 345 milionów ton to nawet, znaczy to jest mniej więcej połowa tego, co przeładowuje się w portach morskich, chociaż to nie da się przeliczyć tak jeden do jednego, ponieważ tutaj mamy taką pozycję w tym okienku, które widać Binnenlands Vervoer. To jest przewóz wewnątrzkrajowy w Niderlandach i to jest 115 milionów ton.
które wozi się w różnych kierunkach pomiędzy portami morskimi, bo na przykład paliwa bardzo często wozi się z rafinerii w Rotterdamie do jakiegoś składu paliwowego w Amsterdamie, czy też do Vlissingen. To działa tak w różne strony, na przykład z Vlissingen wozi się paliwo na potrzeby lotniska w Amsterdamie. Także tych ton przeładowanych w portach morskich nie da się łatwo przeliczyć na tony przewożone przez żeglugę śródlądową, ale potencjał jest duży. Patrząc na sam port w Rotterdamie, 90 tysięcy wejść statków śródlądowych do portu rocznie. To jest bardzo duża ilość. Zakładając średnio, że ładowność dzisiaj jednostek śródlądowych oscyluje około 2000 ton na jeden statek, no można tego towaru wozić dużo więcej. Niestety nie jesteśmy w stanie wozić więcej ze względu na to, że koniunktura jest taka, a nie inna i wraz ze zmieniającymi się przewozami morskimi odczuwają to wszyscy. Odczuwamy to my jako żegluga śródlądowa, odczuwa to kolej. Jedynym takim w miarę rosnącym trendem to są przewozy kołowe, o których zapomnieli ekolodzy, chciałbym rzec, ponieważ Unia Europejska próbuje pójść w kierunku przeniesienia ciężaru transportu towarów z dróg na kolej, na szyny i na wodę, ale nie słychać tego w działaniach ekologów, którzy twierdzą ciągle, nie wiem dlaczego, szczególnie w Polsce, że żegluga śródlądowa jest gorszym wariantem niż kolej, bo kolej jest super fajna, super najlepsza i najczystsza. A jak bardzo ta kolej czysta i najlepsza może być wykorzystana, wyjdzie, gdy pokażę Państwu liczby dotyczące przewozów we Francji. Na razie te 345 milionów ton, które my przewozimy, one są rozwożone w różnych kierunkach. 50%, ponad 50% towarów, które są przywożone do Niderlandów, pochodzi z Belgii i ma to związek ze współpracą między dużymi portami morskimi. Wozi się z Antwerpii czy z Gentu wozi się do Rotterdamu, czy z Vlissingen wozi się do Antwerpii, z Rotterdamu wozi się dużo do Antwerpii. Tak samo te porty morskie, a szczególnie ich bliskość powoduje, że żegluga śródlądowa miała, ma i będzie miała dużo pracy i nikt jej nigdy nie skreśli. Nie da się przewozić takich ilości towarów, które My wozimy tylko i wyłącznie drogami, ponieważ w Niderlandach te 5000 km autostrad i dróg szybkiego ruchu, które oni mają, no, zakorkowałyby się zupełnie. Jeden statek śródlądowy dzisiaj, tak jak mój, o ładowności 2,5 tysiąca ton, to jest, łatwo można sobie policzyć, 100 ciężarówek zdjętych z drogi. A specjalnie też dla Państwa przeliczyłem, ile przewieźliśmy statkiem, na którym pracuję w ciągu tego pół roku, od stycznia do końca czerwca i wyszło nam 110 tysięcy ton tylko dla naszego jednego statku. Wydaje mi się, że to takie dosyć dobre ilości i oczywiście gdybyśmy pływali w kierunku Niemiec czy Szwajcarii, nie bylibyśmy w stanie, ponieważ rejs trwa 5 dni. Ja praktycznie co 2 dni ładuję, przewożę i rozładowuję te swoje 2,5 tysiąca ton. Ale tak, żeby nie tylko samymi Niderlandami żyć, mam tutaj dane odnośnie przewozów w Belgii. Belgia jako taka przewozi mniej, 160 milionów ton przewozi żegluga śródlądowa. Tutaj Urząd Statystyczny podaje to kwartalnie. Widać, jak to się na poszczególne kwartały od roku 2020 rozkłada. Jest to w miarę stabilnie, około 40 milionów ton kwartalnie, czyli co 3 miesiące. Jak dla mnie bardzo dobry wynik na Belgię, która nie ma tylu dróg wodnych, nie jest bezpośrednio połączona z Niemcami. Posiada w sumie dwa duże porty morskie, trzeci Bruksela jest jeszcze niewykorzystywany, ponieważ Bruksela zapadła się w latach 50., znaczy po wojnie nie umieli odbudować swojego potencjału, dopiero w latach 70. postanowiono wziąć się za Brukselę porządnie. Od chyba roku 2000 dopiero port w Brukseli przynosi zyski, ale jest obsługiwany i przez żeglugę śródlądową, i przez jednostki typu short sea, czyli tą żeglugę kabotażową, jakby to można było nazwać. Znalazłem dla Państwa bardzo ciekawy materiał dotyczący przewozów śródlądowych, znaczy w ogóle przewozów odnośnie portu w Antwerpii. Port w Antwerpii ma bardzo piękne opracowania statystyczne tego, co oni robią.
Ale port w Antwerpii od 2021 roku połączył się z portem w Zeebrugge, o którym ostatnio było głośno, ze względu na to, że został zapchany autami elektrycznymi przywiezionymi z Chin. Port w Zeebrugge, odkąd ja pamiętam, a to jest od roku 2001, zawsze był portem, który obsługiwał duże ilości aut, czy w imporcie, czy to w eksporcie. W zeszłym roku zapchano go autami z Chin, obsługuje też troszeczkę kontenerów i obsługuje ruch pasażerski pomiędzy Belgią czy Europą też. To jest jeden z portów, który obsługuje ruch do Wielkiej Brytanii. I teraz tutaj mamy rok 2023 nawet, bo oni się postarali, oni mają już rok skończony i przeładowano w porcie w Antwerpii 271 milionów ton towarów. A następny slajd pokaże Państwu, jak wygląda podział na dostarczanie i odbieranie towarów z portu. I Antwerpia tutaj, bardzo ładnie, ta czerwona część wykresu pokazuje Binnenvaart, czyli żeglugę śródlądową. Czyli 49,3% towarów, które są przeładowywane w porcie w Antwerpii, dociera do niego i jest z niego odbieranych przez żeglugę śródlądową. Co jest zaskoczeniem, ponieważ bijemy na głowę transport kołowy, pomimo bardzo dobrej infrastruktury drogowej dookoła portu. Jednakże no, w Belgii już dawno postanowiono promować żeglugę śródlądową i ja pamiętam od dawna na statkach pływających pod belgijską banderą umieszczano takie banery. Tutaj, dosłownie tłumacząc to na język polski, tutaj płynie korek złożony z ilość i wymieniona ilość aut, 160 czy 60 czy 80, w zależności od wielkości jednostki, na której taki baner wisiał. Belgia stara się przewozić jak najwięcej wodą i promuje to. Francja ma duży problem teraz, ponieważ 88% przewozów towarowych przez Francję odbywa się drogami. Oni postanowili z tym walczyć i pomimo, że mają energię atomową, darmową i można powiedzieć, że ich kolej jest zeroemisyjna, oni przewożą tylko 10% towarów koleją, a 2% tylko drogami wodnymi. I było to w roku 2023 43 miliony ton, czyli prawie tyle, co przeładowaliśmy my w portach morskich, ale niewiele z tego jedzie na Ren. W Niemczech, tak jeszcze szybko Państwu to powiem, w Niemczech żegluga śródlądowa przewozi 182 miliony ton towarów, chociaż kolej tu bije nas na głowę 337 milionów ton, ale oni mają chyba 7 razy więcej dróg kolejowych niż wodnych.
Dobrze. O czym jeszcze chciałem Państwu powiedzieć? Francja i Belgia to są w tej chwili jedyne kraje, które postawiły na rozwój i rozbudowę dróg wodnych. We Francji, wiadomo, mamy kanał Seine Nord. Tutaj w tej prezentacji link jest klikalny i można znaleźć informacje ze strony odnośnie budowy tego kanału, który Francja postanowiła zbudować, tak aby odciążyć swoje drogi i połączyć Paryż z drogami śródlądowymi Belgii, Niderlandów i dalej Renem do Strasburga. Chcą wozić zamiast w poprzek kraju drogami, chcą wozić dookoła drogami wodnymi towary do Strasburga. Dalej port w Le Havre ma też być wykorzystywany w dużej mierze przez transport śródlądowy. Francja inwestuje w nowe środki napędu dla statków śródlądowych, ponieważ ich flota była dosyć stara. Tutaj jest screen z wystąpienia ministra przemian ekologicznych i spójności terytorialnej, jakoś tak to się ładnie nazywa we Francji. Oni wymyślili sobie nową strategię odnośnie rozwoju dróg wodnych i przeniesienia dużej części transportu na drogi wodne. Belgia znowu bardzo dużo projektów wprowadziła. Najciekawszy z nich jest ILDE, drugi wymieniony z nich, o ile dobrze kojarzę, ILDE, tak. Polega na tym, jak wykorzystać transport śródlądowy. Oni wymyślili sobie coś takiego, że towary z Belgii, aby na przykład wprowadzić na Dunaj, żeby nie wozić ich Renem i kanałem Main-Dunaj zbudowanym, znaczy oddanym do użytku w latach 90., ale za bardzo spóźnionym i ze słabymi parametrami. Oni wymyślili sobie, żeby morzem dookoła Europy wozić towary do Konstancy w Rumunii, a stamtąd flotą śródlądową rozwozić w górę Dunaju i już to robią. Jest wiele jednostek belgijskich, które popłynęły Dunajem właśnie do Rumunii i tam rozwożą różne rzeczy od zboża ukraińskiego poprzez nawozy. Znajomi moi bardzo dużo wożą nawozów do Serbii na przykład, ładując je w Konstancie i wywożąc w górę rzeki. Belgia też bardzo dużo pieniędzy wkłada w rozbudowę dróg wodnych. Najważniejsze to, co przeżyłem sam, byłem świadkiem Opwaardering Albert Kanal. Jest to rozbudowa kanału Alberta, który funkcjonuje od roku 39, właściwie po wojnie dopiero zaczął funkcjonować w formie, jakiej istniał dosyć długo. Od 20 lat przebudowuje się wszystko, ale muszę powiedzieć, że w ciągu 6 czy 7 lat ogarnęli wymianę 61 mostów, tak aby je podnieść z 7 metrów które na przykład nie przeszkadzały tankowcom, do poziomu 9,1 metra nad lustro wody, tak aby można było przewozić więcej kontenerów. Sigma Plan obejmuje częściową renaturyzację przy zachowaniu zdolności do żeglugi. Seine-Schelde to jest część tego kanału francuskiego, który budują Francuzi u siebie na północ, tak aby połączyć Sekwanę z rzeką Skaldą. Opwaarderingkanaal naar Charleroi to jest kanał prowadzący przez Brukselę z Antwerpii, przez Brukselę do Charleroi, kiedyś centrum przemysłowego, dzisiaj troszeczkę już mniej, ale jeszcze tam transport jest dosyć duży. I Seine-Schelde West to jest odnoga kanału francuskiego, która ma prowadzić troszeczkę bokiem i ułatwić transport z Belgii do Dunkierki na przykład, bo do Dunkierki nie można było jeździć chyba większymi jednostkami niż 80 metrów do tej pory. A tu dla Państwa, no, to jest akurat zdjęcie, pokazuje jednostkę, na której przepracowałem kilka lat. Jednostka zbudowana w Polsce, zbudowana we Włocławku. Jedna z wielu serii, ta jest chyba z 2004 roku, o ile dobrze pamiętam, a na zdjęciu ona znajduje, wchodzimy do śluzy w Monsin, to jest Liège. Po lewej stronie widać lustro wody troszeczkę wyżej, to jest właśnie kanał Alberta już, który funkcjonuje tam od wielu, wielu lat. Tutaj właśnie przykład rozbudowy kanału Alberta. Most na pierwszym planie to jest stary most kolejowy, chwilę przed jego rozebraniem, zanim już jest następny most podniesiony o te 2 metry do góry i w głębi widać trzeci most, nowy most podniesiony także o te 2 metry. Co ciekawe, Belgowie poszli na łatwiznę i wszystkie mosty, które wymieniano na kanale, wszystkie są identyczne. Wszystkie były budowane na miejscu, ten most był budowany czy składany z elementów dowożonych kilkaset metrów dalej i później w jednym momencie postawiony nad kanałem. Tak, wymiana takiego mostu zajmowała Belgom, oprócz budowy przyczółków, w momencie kiedy zaczęto rozbierać stary most i wstawiano nowy, zajmowało im to 2,5 dnia. Także da się, da się. A tutaj to jest coś, czym się też zajmowałem przez jakiś czas i pokazuje, że żegluga śródlądowa jest możliwa w dużych portach i kiedyś ktoś zapytał mnie na Twitterze, czy to jest możliwe, aby pomiędzy dużymi kontenerowcami mogły przemieszczać się statki śródlądowe. To jest możliwe, robimy to na co dzień. To jest jeden z terminali w Antwerpii, na rzece Skaldzie.
I tak jak widać przed moim dziobem jednostkę kontenerową, ona zazwyczaj i przed swoim dziobem, i za swoją rufą ma jednostki śródlądowe, które są tymi samymi dźwigami rozładowywane na ląd albo odbierają kontenery, które zostały przywiezione i wywożą je dalej. Także przepraszam Państwa za to, że się rozgadałem. Ja potrafię dniami i nocami na ten temat.
Myślę, że możemy wykorzystać do kolejnego webinaru, nie zmarnuje się potencjał, a na pewno będziecie Państwo mieli wszyscy dostęp do prezentacji, bo tak się umówiliśmy z prelegentami, że te prezentacje w jakim kształcie się pojawią na naszych stronach, w związku z tym te linki, które będą aktywne, myślę, że tutaj dużo danych i dużo jeszcze rzeczy, które można by rozwinąć, się pojawi.
To nie jest ten.